3, 2, 1, rękawiczki.
Gaz i rękawiczki.
3, 2, 1, piec.
Piec.
3, 2, 1, Ciepło.
węgiel.
Bo mam, no.
Co?
3, 2, 1, Opał.
ogień.
Kurde.
3, 2, 1, Gorące.
drzewo.
Dobra, no.
Co? Co?
Drzewo i gorące. No.
3, 2, 1, ognisko.
No, myślałem już.
3, 2, 1, worek.
Chili.
Worek chili.
3, 2, 1, sklep.
Jedzenie.
3, 2, 1, Lidl. Kurde, wiedziałem! Wiedziałem! W komentarzach,
3, 2, 1, Żabka.
Dino.
Żabka Dino? 3, 2, 1, Stokrotka. Kurde.
3, 2, 1, Aldi. No nie, nie wytrzymam!
Gdzie mi się sklep? 3, 2, 1, sklep.
Właśnie, ej! Ja
Było słowo sklep?
Było już, tak.
Właśnie nie byłem pewny.
Worek i papryka i chili to sklep.
Aha, dobra.
No.
3, 2, 1, Francja. Tak jest! Po prostu trochę geograficznie polecieć.
Jest po jednym.
Ale nie byłem pewny, że to był Francja.
No, ale chyba jest, chyba jest. 3, 2, 1, Dominik.
Autostrada.
Kto?
Dominik 3, 2, 1,
Dominik i autostrada.
Auto.
wycieczka.
3, 2, 1, prawo jazdy.
Autobus.
3, 2, 1, kamper.
Samolot i?
Kamper.
3, 2, 1, podróż.
Wakacje.
Ja bym powiedział wakacje.
Zmieniłem z wakacji na podróż!
Podróż, wakacje. 3, 2, 1, urlop.
Lato.
3, 2, 1, Hiszpania.
Lipiec.
Co?
Hiszpania, lipiec.
Lipiec i
3, 2, 1, Barcelona. Kurde.
3, 2, 1, El Clasico.
O czemu?
2, 1.
Tak jest!
Bo mają dostęp do morza, plaża, wakacje.
Jazda. Lipiec, Madryt.
Paweł jeździ na wakacje do Madrytu.